Witajcie w następnej ale degustacji. Tym razem e, walijskie piwo z browaru e, Boss Brewing. Jest to browar, e, którym zarządzają kobiety. Tak. E, Bubble Trouble. cztery i pół procent alkoholu. Bubblegum e, Pale Ale, czyli guma balonowa. E, oczywiście e, komiksowa e, stylizacja etykiety. Co oni tu piszą? E, że daliśmy e, oryginalny aromat e, gumy balonowej prosto z lat siedemdziesiątych. No, powiedzmy, że jak, jak dla Polski to z lat, końca lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, kiedy te pierwsze gumy zaczęły z zachodu pojawiać się w sklepikach z zieleniną. <laughs> Tak, w zielonej budce można było kupić um, różne um, słodycze z zachodu, e, przeważnie troszkę nielegalnie przywiezione. No i, i ja myślę, że to tak. I co oni tu mówią? Myślę, nostalgiczny powiew bananów, e, wiśni i s-, e, tych truskawek. Tradycyjna guma balonowa, z, taka jak za naszych młodych lat. No i dobra, no to zobaczymy. E, nie piszą tu nic e, o tym, co doznali, natomiast na s-, stronie Lidla, gdzie to piwo występuje e, w ramach Lidlowskiego Festiwalu Piwa Kraftowego, piszą, że użyli em, e, chmielu Krystal. Na ich własnej stronie nie piszą. Dobrze, no to mamy piwo. Tu jest takie złote w kolorze, e, lekko zamglone. Piana niewielka, ale drobno średnio pęcherzykowa. Która już zdążyła opaść po nalewaniu. Uuu, aromat gumy kulki. Od razu.
Tak, wracają młodzieńcze em, wspomnienia. Taki długi pasek gum kulek e, i to pachniało z daleka od razu. To było to. Dużo banana, e, dużo gumy balonowej, e, słodko, przyjemnie. Jakoś tych e, wiśni czy tam czereśni e, i truskawek tutaj nie czuć, ale banan jest mega, mega strong, że tak powiem. O, pięknie. Jeszcze trochę się nasuwają na, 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 na wspomnienia te banany w czekoladzie. To było też tak piękny taki sam aromat. Bardzo fajnie. Guma balonowa z wielką ilością bananów. Słodko, przyjemnie, bananowo i gumowo. <laughs> Dobra, spróbujmy. Wasze zdrowie. Piwo jest wytrawne. Jest to oczywiście odrobina słodyczy ze słodów. Fajnym taki odczucie w ustach jest. Jest pełne. Może to troszkę pomaga retronosowo, jeszcze odczuwamy ten tego banana, tą gumę balonową e, i tą słodycz, co przekłada się może na inne odczucie e, samego, samego ciała piwa. E, ale jest fajnie, jest przyjemnie, e, nasycenie jest powiedzmy średnie, jest zaznaczona goryczka e, i ona narasta, jest taka ziołowa. E, interesujące. Piwo jest całkowicie inne w smaku niż, <laughs> niż w aromacie. E, przyjemne, sesyjne, łatwo pijalne, odświeżające. Jest troszkę takich lżejszych, cytrusowych nutek, ale one są, e, że tak powiem, łatwo e, pomijalne. E, retro, retronosowo wraca oczywiście e, guma balonowa z bananem. E, I to jest wszystko, co tu można chyba powiedzieć. E, bardzo przyjemnie. Podejrzewam, że ten aromat gumy balonowej i banana jest e, sztuczny. No ale e, miał być osiągnięty efekt e, retro gum balonowych, no i jest. A piwo samo w sobie jest dosyć przyjemne, można przy nim posiedzieć spokojnie. E, troszkę powspominać dziecięce lata e, i gumy balonowe tamtego okresu. E, Donaldy z, z, z tymi wszystkimi <clears throat> historykami.
Czy inne też, bo były różne, albo też się samochodziki zbierało, albo coś innego. O, tego było od groma. E, ale pierwsze, pierwsze, co mi przyszło na myśl, to gumy kulki i fu, tak, to jest to. E, no cóż, <laughs> fajne. E, oczywiście może to mm, być kontrowersyjne, nie wszyscy będą lubić, ale jak dla mnie jednak przyciąga te wspomnienia z, z dzieciństwa, także pozytywnie jak dla mnie. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podoba mi się to piwo, także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał każdy nowy film na kanale, także będziecie na bieżąco, także czemu nie? Wasze zdrowie. Cheers!